Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z Flashing Lights. Dzisiaj będziemy sobie łapać złodziei. I no, już grałem. I no, jak możecie zauważyć, wybrałem sobie taką, taki pojazd i jedziemy na pierwsze zgłoszenie. Gdzie to jest? Włączamy oczywiście sygnały. Przepraszam widzowie za lagi. Gdzie ja wjeżdżam? Halo! Chyba lepiej wyłączę te sygnały, żeby mnie ten tutaj gości nie słyszał. Coś blokuje. Kto blokuje? A, ten tutaj! Co za gość. Nie wolno tu parkować, a on sobie tak zaparkował, no. Musimy mu niechcąco wysłać bilet parkingowy. No parking area. Tak, tak. Proszę się zgłosić na komisariat. Dziękuję bardzo, do widzenia. I koniec. Dziękuję bardzo. I odjeżdżamy tylko i mnie tu nie było. No. I jedziemy na komisariat. Tak sobie. A tu mam zewnątrz. O, zgłoszono, że prawdopodobnie... O, jest pijany kierowca, jedziemy. Dzień dobry pani. Czy pani jeżdżi pod wpływem alkoholu? Badania. Badanie na obecność alkoholu. Nie, to która to pani? Czy pan? Ej, stój! Ty piaro! Potrąciłaś mnie! Tylko, że panią muszę puścić. Przepraszam bardzo, zapomniałem. Yy, kontrola zakończona, proszę jechać. Dziękuję bardzo za usługę. Proszę jechać. A teraz jedziemy jakimś. Ty nie gadaj, że ją zgubiłem.
Stój, babo! Ale no gdzie na ulicy? No weź pan. Pani, kurde. Dobra, proszę pani, proszę mi pokazać, ile ma pani yy, alkoholu w yy, ten. Dobra, czyli pani jest czysta. Wyrok. O. A. I ostrzeżenie. Dostała pani za to, że pani się nie zatrzymała na chodniku. O, może ty jesteś gościu pijany. Dzień dobry. Ale no proszę pani, no pani, u pani jest za ten. Zakończona kontrola. Czego pani tu stoi? No bo ja panią niechcąco przepraszam. Ale może pani jechać. Ale pani ma zostać, jasne? Dziękuję bardzo. Yy, pokaż. Kurde, no! Nikt tutaj nie ma ten? Przecież jest tu ktoś w mojej tej... Może on ma. Widzowie, on ma chyba. Jedziemy za nim. Na sygnałach. Choć nie muszę na sygnałach, ale... Lewy kontrol. Typie! Stój! Ty na pewno masz alkohol. No! Poziom alkoholu powyżej no zero osiem. Dobra, no koniec, panie! Polecenia. Proszę wysiąść z pojazdu. Yy, proszę zaczekać tutaj na mnie. Pana zabieram. Kurde, jeszcze pana trzeba przeszukać, czy pan nic tu nie ma. Zobaczmy. Nie, dobra. Dowód osobisty. Skujemy pana. Zabieramy na komendę. Mógł pan tak nie robić, ale no. Poproś o holownię. Laweta jest w drodze. I proszę nie jeździć po pijanemu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pana. Dziękuję. Jedzie laweta. Mogę wam widzowie pokazać tą lawetę, ale nie wiem, czy pokażę jeszcze. Proszę zjeżdżać wszyscy, bo tu mam typa. O. Tak wygląda holownik. Przepraszam widzowie, że tak dziwnie jeżdżę, ale nie wiem, czy widzicie, ale mam lagi. No, więc znowu tam co mówię. Łączę sygnały, żeby wiedzieli, że wożę kogoś. Dobra, i jedziemy. No, więc nie wiem, czy go tutaj gdzieś zostawię i zmienię pojazd na holownik i fajnie będzie. Wiecie widzowie? Bo w sumie holownik to jest super. Mam tego już pijanego kierowcę. Jesteśmy na miejscu, panie pijany kierowco. Proszę wysiadać. Wstajemy, proszę wstać i idziemy na komendę. Pana wpisać. No. No. Dziękuję bardzo. Tylko że teraz bierzemy lepszy pojazd. Weźmiemy sobie może taki ładny holownik. Co wy na to? Taki holownik? Mogę? Mogę! Ładny. Holownik będzie, jak będę coś musiał odholować albo kogoś zabrać pewnie. Jakoś będzie, nie wiem. Pewnie na odholowanie coś. Pewnie ta, na odholowaniu. Ciekaw jestem, czy będą jakieś zgłoszenia. Widzowie. Ale no, ja nie miałem... Czekajcie widzowie. Nagrywam już osiem minut. Nie wiem, czy krótko, czy długo, widzowie. Ale jak widzicie, możecie zauważyć, mam taki super wóz. Nie wiem, czy wam się widzowie podoba, ale fajnie, mi się podoba. Właśnie, ciekawe, czy mogę wziąć pachołki. Bo nie mogę. Idziemy. Reagowanie na nowy, to, nowe zgłoszenie. Włączamy, włączamy ten, syreny. Idziemy.
Głośny jest trochę. Wyłączę te... Stój! Proszę się zatrzymać. Raz. Jest pani aresztowana. Szybko, proszę wstać. Nie będę pa- za panią biegał. Dobra, pani chce... Ma- Jak w panią nie trafiłem? Proszę wstać. No proszę pani, no. Bo będę musiał użyć pala- paralizatora. Proszę wstać. Proszę panią. Dziękuję za zatrzymanie się. Kur... Dla mnie. Tylko proszę poczekać, tylko przeładuję nie broń. Możemy iść. Dzień dobry. Ile pani ma alkoholu? Pewnie zero. Coś tak czułem. Poka pokaż, przeszukać cię muszę. Uuu, broń to już nie dobrze. Zabieram panią na komendę. Dobrze, to było, by było w tym filmie. Na tyle. Do jutra. Cześć.